Witam serdecznie, z tej strony Crypto Yossarian. W dniu dzisiejszym chciałem się podzielić z Wami pewną historią, której w dniu wczorajszym niestety lub też stety byłem świadkiem. Po godzinie siódmej, przychodząc do pracy, jeden z moich kolegów po zalogowaniu się na giełdę zauważył, że na tej giełdzie nie ma środków, które tam posiadał. Tego samego dnia, czyli wczoraj, po godzinie szóstej, można było dostrzec wypłaty z giełdy na różne konta, wypłaty, wypłaty w bitcoinach. Wcześniej kryptowaluty, które na tej giełdzie posiadał, zostały zamienione na, na B T C i wypłacone z tej giełdy właśnie na, na kilka różnych adresów. Nie zdawałem sobie sprawy do tej pory, że niebezpieczeństwo może być tak blisko nas, dopóki sam przy tej sytuacji się nie znalazłem. Jak do tego doszło lub jak mogło do tego dojść, opowiem właśnie za, za chwilę, a dodatkowo postaram się na, na tym przykładzie pokazać Wam, jak możemy ewentualnie sprawdzić lub zabezpieczyć się przed takimi sytuacjami, choć jak wiemy, z drugiej strony nie ma takiego zabezpieczenia, którego haker nie mógłby złamać. Wszystko jest tylko i wyłącznie kwestią czasu. Jak doszło do, do tej kradzieży? Pokrótce. Kilka tygodni temu mm, mój kolega zakupił telefon, nowy sobie, zakupił sobie nowy telefon. Mm, użytkowanie telefonu rewelacyjne, marki nie będę wymieniał. W tej chwili uważam, że ma to drugorzędne znaczenie, choć teoria, jedna z teorii naszych wczorajszych mówiła, że może i to też był przyczynek do tego, że tak się stało i nie inaczej. I po kilku tygodniach użytkowania tego telefonu, telefon, jak to się nieraz zdarza, telefon się zawiesił. Z tą różnicą jednak, że w momencie, gdy ten telefon się zawiesił, nastąpił reset telefonu, nie można było z tym telefonem nic innego zrobić, taka przynajmniej była informacja z serwisu, i telefon powrócił do ustawień fabrycznych. Co się z tym dalej wiąże? Na telefonie zainstalowana była, zainstalowana była aplikacja Google Authenticator, która jak wiemy, lub większość z nas przynajmniej wie, a ci co nie wiedzą, to powinni się czym szybciej, tym lepiej dowiedzieć. Jest jakby kolejny element, dodatkowy element zabezpieczający nasze, nasze dane, nasze konta giełdowe, czy, czy nie tylko giełdowe, przed dostaniem się te konta osób niepowołanych. I w związku z tym, że w związku z resetem telefonu aplikacja rzecz jasna nie, nie działała. Co więcej, Kody, z których później, później można byłoby korzystać, żeby przenieść te dane do autentykacji na inny telefon. Również kolega nie był w posiadaniu tych kodów. I co się dalej z tym wiąże? Kolejnego dnia po awarii telefonu wystosował odpowiedniego maila, a w zasadzie zgłosił to w formie ticketu do giełdy Bittrex, aby móc się, aby móc się zalogować na konto, więc poprosił o ściągnięcie tymczasowe zabezpieczenia w postaci właśnie tej dodatkowej, dodatkowej autentykacji. Wysłał stosowne dokumenty, zdjęcie, skan dowodu, aby potwierdzić, że faktycznie to, to on jest tą osobą, która jest właścicielem tego konta. I kolejnego dnia, gdy, po tym zgłoszeniu, gdy, przepraszam, po dwóch dniach, po dwóch dniach od tego zgłoszenia, gdy, gdy pojawił się w pracy, ticket, który zgłaszał, czyli to zgłoszenie zniknęło, co, co może oznaczać dwie rzeczy, że albo zostało to, to ta prośba jakby spełniona, czyli autentykacja, dodatkowe zabezpieczenie zostało ściągnięte, co jest najbardziej prawdopodobne w tej chwili. No drugiej opcji może, może nie mówmy. No i co się później z tym wiązało? Środków na koncie, jak mówiłem, jest, jest brak, są widoczne tylko i w historii transakcji przelewy, które z giełdy po prostu Bittrex wyszły. Później, gdy zaczęliśmy drążyć temat, no, staraliśmy się znaleźć ewentualną przyczynę, sposób, jak mogło do tego, do tego wszystkiego dojść i co nam się ewentualnie rzuciło w oczy, co, co podpowiedziało nam pewne działania, które możemy wprowadzić w przyszłości, aby zabezpieczyć przed takimi sytuacjami lub ewentualnie utrudnić hakerom włamanie się do, do, do naszych kont, to o tym powiem, opowiem za chwilę. Chciałem tylko jeszcze nadmienić, że konta tego kolegi, o którym mówię, zarówno konto do maila i konto na giełdę były to hasła inne, nie były to takie same hasła. Co więcej, hasło do, do konta na giełdzie Bittrex składało się z trzydziestu znaków, zawierało małe, duże litery, cyfry oraz znaki specjalne, więc kwestia samego bezpieczeństwa tego hasła była naprawdę na, na wysokim poziomie. No to jakby tyle tytułem, może nie tyle wstępu, co, co takiego dopowiedzenia, co, co faktycznie się wydarzyło. A teraz chciałem wam pokazać, co zauważyliśmy, jak zaczęliśmy prowadzić nasze małe, nasze małe śledztwo. Więc tak, okazało się, okazało się, logując się na konto mailowe kolegi, że było tam sporo, naprawdę sporo niechcianych działań. Już mówię. Logując się na swojego maila, w zasadzie na konto, konto Google, musimy wejść w bezpieczeństwo i następnie pojawią nam się wszystkie urządzenia, które, z którymi się łączyliśmy. Mam tutaj na myśli łączyliśmy, czyli na których korzystaliśmy przynajmniej z naszego, z naszego maila, ale aczkolwiek jak wiem, mail też jest połączony teraz i z innymi różnymi rzeczami. I tu mamy urządzenia. Jeśli jest wszystko ok, to wygląda to tak jak w tej formie, jak widzicie, czyli to jest jedno urządzenie, z którego się łączę, logując się, telefon i drugi, drugi z komputerów, z którego też czasami korzystam. I jak sprawdzić ewentualnie, czy coś się dzieje z naszym kontem, czy mamy tak zwanego kreta, czy ktoś śledzi nasze ruchy, czy już, już nasz mail jest zhakowany. Mianowicie po pierwsze, tu już powinno się pojawić, mam więcej wpisów i wtedy powinna się zapalić lampka. A w tej sytuacji, o której mówimy, w sytuacji kradzieży, musimy wejść w zarządzaj ustawieniami, tutaj taką opcję i zobaczymy bardziej szczegółowy wpis, z jakiego miejsca, z jakiej lokalizacji, jakie urządzenie było zalogowane na naszym koncie. I w tym miejscu, w tym przypadku, o którym mówiliśmy wczoraj, z ostatnich dwudziestu dni kolega, o którym mówię, miał tutaj kilkanaście różnych połączeń. Nie były to jego urządzenia, były to połączenia zarówno z Europy, jak i spoza Europy. Z Polski w gruncie rzeczy było dla ścisłości najmniej, najmniej tych połączeń. Od kiedy to trwało? To do końca nie wiem, ponieważ dane, jak widzimy, są wyświetlane z ostatnich dwudziestu ośmiu dni, ale po tym, po tym włamaniu właśnie na giełdę sprawdziliśmy tutaj te, te opcje bezpieczeństwa i tu ta lista była naprawdę długa, co znaczyło o tym, że włamanie na maila musiało nastąpić już jakiś czas temu i ten mail musiał być po prostu śledzony od samego początku. Jak to wyglądało dalej? Czy jakimś specjalnym systemem, tudzież aplikacją, jeśli już haker miał dostęp do, do maila, później tak jakby czekał na taki dzień, w którym nastąpi ściągnięcie tego, tego kodu dwa F A, właśnie tej autentykacji przez Google Authenticator, o której mówiłem. Możliwe, że tak to właśnie nastąpiło. Druga teoria spiskowa twierdzi, że było to połączone z telefonem, czyli najpierw zresetowanie telefonu, a później już wykonanie dalszych operacji, skoro mieliśmy też dostęp do maila, nie mieliśmy kodu autentykacyjnego, nie mieliśmy tego zabezpieczenia dwa, dwa F A, mogliśmy wtedy sobie zresetować to hasło. No, opcji co najmniej kilka, ale co najważniejsze, tutaj te działania, czyli włamanie się na maila, były jak najbardziej widoczne. Czyli to u każdego z nas jesteśmy w stanie w każdej chwili, dosłownie w dwie trzy minutki sprawdzić. Drugą rzeczą, którą mamy możliwość zobaczenia, weryfikacji, jest to, Że wchodząc na stronę Have I Been Pwned, możemy sprawdzić, czy adres mailowy lub adresy mailowe, z których korzystamy, wyciekły, mówiąc wprost, do, do internetu z baz danych. Tak? Czyli czy nasz adres mailowy, często z loginem do danego, do danego konta, mamy przykłady jakby największych, największych wycieków, wycieków danych z, z miejsc, z miejsc takich jak MySpace, LinkedIn, wielu, wielu, wielu innych, czy nasz adres faktycznie przynajmniej raz tutaj w tym, w tym, no, w internecie by się pojawił, że wyciek z bazy danych w którejś z organizacji nastąpił. I wpisując maila kolegi w dniu wczorajszym, wystąpień takich było aż sześć. Co znaczyłoby o tym, że faktycznie hakerzy skorzystali z tych danych, które zdobyli gdzieś wcześniej i to na pewno im ułatwiło dostęp do, do skrzynki mailowej kolegi, o którym w tej chwili tutaj, tutaj mówię. Każdy z nas może sprawdzić sobie adres nasz, jeśli żaden komunikat nie wyskoczy, więc tło tej strony podświetli się na, na kolor zielony. Jeśli tło tej strony zaświeci się na kolor czerwony z odpowiednim komunikatem, oznacza to nie tyle, że, że nasz mail już został zhakowany, czy, czy ktoś śledzi nasze poczynania, ale oznacza to przynajmniej to, że nasze dane personalne przy, przy jakimś sklepie internetowym, tak jak mówiłem, jakiś MySpace, LinkedIn, z jakiegoś portalu społecznościowego, po prostu do internetu wyciekły. Więc każdy z nas może, każdy z Was może w tej chwili to, to także sprawdzić. Kończąc ten temat, e, chciałem tylko przypomnieć o, o jeszcze ważnej rzeczy. Po pierwsze, dla osób, które mm, nie korzystają z aplikacji Google Authenticator, tudzież innych rozwiązań e, i z tego dodatkowego systemu zabezpieczeń, no to polecam jak najszybciej z tego zabezpieczenia skorzystać. Po drugie, jeśli już trzymamy środki na koncie, o czym także wielokrotnie mówiłem i wszyscy w internecie dosyć, dosyć mocno o tym mówią, przypominają, to trzymajmy znaczną część tych naszych środków, ewentualnie takie, którymi mamy zamiar, mamy zamiar handlować, natomiast pozostałe trzymajmy w bezpieczniejszych miejscach, aniżeli na, na, jakiej, na jakiejkolwiek giełdzie, bez względu na to, czy to jest giełda mniejsza, większa, czy będzie to giełda polska, zagraniczna, jakakolwiek. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że komukolwiek pomoże ten, ten krótki filmik i ta sytuacja, która miała miejsce, opisana przeze mnie. Jeśli tak, Zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zapraszam osoby, które kanału mojego nie subskryb-, nie subskrybują do, do, do tej subskrypcji. A jeśli uważacie to wideo za, za cenne, będę wdzięczny, jeśli udostępnicie je swoim znajomym czy, czy na swoich profilach. Z mojej strony to wszystko. Ewentualnie jeszcze na koniec mam prośbę do Was jeszcze jedną ogromną. Jeśli byliście świadkiem podobnej sytuacji, czy to na własnej skórze, czy u kogoś innego, dzielcie się proszę swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Może coś z tego, jakaś ciekawa dyskusja, tudzież jakieś wnioski będziemy w stanie wyciągnąć. Do usłyszenia, Crypto Yossarian.